Witam Państwa wszystkich serdecznie na targach designu WST w Katowicach. Naszym gościem jest pan Maciej Żłobiński, prezes firmy Activus oraz wiceprezes Śląskiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Ergonomicznego. Pan Maciej będzie prelegentem kilku spotkań podczas trwających tutaj targów. I poprosiliśmy go, żeby w kilku słowach opowiedział nam, czego będziemy mogli się nauczyć, dowiedzieć podczas jego wykładów. Panie Macieju, słuchamy.
Podczas czwartkowych wykładów skupię się na wieloaspektowości projektowania przestrzeni biurowej. Projektowanie przestrzeni biurowej to jest tak naprawdę sztuka kompromisów, gdzie trzeba wziąć pod uwagę wiele czynników, takich jak ergonomia stanowiska pracy. Wydawałoby się rzecz oczywista, ale jednak w mniej więcej 50% polskich biur zaniedbywana. Takich aspektów jak funkcjonalność, czyli czy na danym stanowisku jesteśmy w stanie spełnić wszystkie funkcje, tak, które są przewidziane dla danego stanowiska pracy. To jest kwestia psychologii pracy. Czy mamy tam warunki do pracy zespołowej, czy osiągniemy tam efekt synergii, czy nie. Albo czy będziemy mieli komfort psychiczny, który pozwoli nam się skupić na założonym zadaniu. To jest kwestia psychologii biznesu, na przykład psychologii sprzedaży. Dobór mebli i w ogóle kształtowanie tej przestrzeni biura może zwiększyć szansę handlowca na sprzedaż, na przykład w punkcie obsługi klienta czy w sali konferencyjnej, gdzie odbywają się negocjacje, nawet o kilkanaście procent. To jest kwestia estetyki, ale rozumianej nie co się komu podoba, tylko to, co jest dobre dla przedsiębiorstwa, ponieważ wnętrza, również wnętrza biurowe, są wizytówką firmy, mówią coś o firmie, czyli powinny być spójnym elementem marketingu zewnętrznego i wewnętrznego przedsiębiorstwa. Tyle na wykładzie, a warsztaty jutrzejsze będą poświęcone sensu stricte ergonomii pracy z komputerem, znaczy nie tylko pracy, bo również zabawy, jak wiadomo, też używamy komputerów do rozrywki, czyli jak spędzić ten czas przed komputerem w zdrowej pozycji, dlatego że pozycja siedząca nie jest dla nas pozycją naturalną. Pozycja siedząca jest wymuszona przez nasz czas, przez naszą technologię, a my cały czas jesteśmy homo erectus, człowiekiem wyprostowanym. I trzeba wiedzieć, że na przykład taki dobry fotel może mieć nawet 9 regulacji. Teraz jak sobie to wszystko wyregulować pod siebie, żeby ten czas spędzony przed komputerem spędzić w jak najbardziej zdrowej pozycji, w pozycji ergonomicznej. Zapraszam serdecznie.